No więc nastał czas na kosy trochę droższe, tym razem do pięciu tysięcy. Postanowiłem tutaj głównie umieścić kosy takie jak M dziewięć, karambity, talony czy też butterfly'e, ze względu na to, że pozostałe jednak mieściły się z dobrymi skinami w poprzednich rankingach, więc zaczynając od M dziewięć Tiger Tooth, myślę najlepsza M dziewięć w tej granicy cenowej. Do Butterfly'a osobiście wybrałbym albo skina Blue Steel. W stanie Battle Scarred wygląda on całkiem spoko. Osobiście myślę, że wygląda lepiej z floatem wyższym, tutaj macie pokazanego z floatem poniżej zero przecinek sześć, a tutaj z floatem powyżej zero przecinek dziewięć. Niewielka różnica, ale myślę, że jednak ten bardziej Battle Scarred wygląda jakoś trochę lepiej. Opcja numer dwa, myślę lepsza co jak co z dwóch. Butterfly Black Laminate w stanie Field Tested około cztery tysiące siedemset. Do Stiletto wybrałem skina Fade. Myślę, że jest to co jak to najlepszy skin do Stiletto, jaki jest w grze. Może nie licząc jakiegoś tam Dopplera Ruby, tutaj może bym się powalczył o to, który jest lepszy. Do Karambita wybrałem dwa skiny. Pierwszym z nich jest Karambit Damascus Steel. W stanie Minimal Wear kosztuje on niecałe cztery tysiące. Da się go złapać za około trzy tysiące dziewięćset, więc myślę, że całkiem ok, jeżeli ktoś lubi skiny, które błyszczą się w słońcu, to na pewno jest lepszą opcją z dwóch, które wybrałem. Opcja numer dwa to oczywiście Karambit Black Laminate. Uwielbiam to, jak została zrobiona rączka na tym skinie. Mam wrażenie, że jest to chyba najlepszy skin pod względem rączki do Karambita, co jak co. Mega ładnie to wygląda i prezentuje się naprawdę, naprawdę zacnie, przynajmniej w mojej opinii. Przechodząc do Talona, czyli mniej lubianego brata Karambita, bo zawsze tak było i zawsze tak będzie. Pierwsza opcja, Marble Fade, około trzy i pół tysiąca w stanie Factory New oczywiście. Tutaj, nie wiem, mam wrażenie, że ta rączka trochę nie do końca pasuje do Marble Fade'a. Na Fade'zie zwykłym prezentuje się już trochę lepiej, takie przynajmniej mam przeczucie. No niestety jednak mimo wszystko Fade cztery tysiące osiemset do pięć tysięcy sto mniej więcej, w zależności od tego, jakiego Fade'a chcecie. Jeżeli chcecie sto procent, to pewnie jeszcze powyżej tego, więc no jest tutaj już trochę drogawo. I opcja numer trzy, szczerze chyba mój ulubiony talon, ogólnie w całej grze, Talon Tiger Tooth. Mam wrażenie, że Tiger Tooth jak najbardziej co jak co pasuje w miarę do tej rączki, więc prezentuje się to po prostu najlepiej z wszystkich tych trzech opcji, moim zdaniem. Do Skeletona wybrałem skina Slaughter. Szczerze myślałem, że Fade jest poniżej pięciu tysięcy, jednak niestety nie zmieścił się tutaj, więc myślę, że rzeź jak najbardziej najlepsza w tej granicy cenowej. I ostatnia kosa na liście, Falchion Doppler. Konkretnie Falchion Doppler Ruby w stanie fabrycznie nowym, około trzy tysiące dziewięćset. Jeżeli ktoś chce Doppler Gema, to na pewno myślę, że jest to najlepszy w tej granicy cenowej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego. Hej!